Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie we wtorek, jedenastego lutego, godzina szósta pięćdziesiąt pięć, wstałyśmy dokładnie pięć minut temu. Nie jest źle, bo bliżej siódmej niż szóstej, chociaż ja jeszcze nieprzytomna, ale zapraszam Was dzisiaj na daily vloga. Ja jeszcze sobie chwilę tu posiedzę, Hania już jest żywotna i się bawi, a ja jeszcze chwili potrzebuję, żeby się dobudzić. Okej, ja już zdążyłam się obudzić skutecznie, bo z siódmej zrobiła się tak naprawdę dziewiąta. Um, ogarnęłam sprawy komputerowe, jakieś tam instagramowe, zaległe wasze wiadomości, moje wiadomości zaległe, ale od was. E, Hania zjadła śniadanie i teraz nie ukrywam, że już w stroju czekam, aż Hania pójdzie spać. Wiatr wieje, no. Hania jest zafascynowana, jak wiatr rusza roletami. Jeszcze mamy dalej e, resztki, nie resztki, chyba w sumie epicentrum, bo to dzisiaj i wczoraj miały być najgorsze dni tego wiatrzyska, chociaż u nas nie jest najgorzej, no ale jednak trzeba przyznać, że wieje. Czekam, aż Hania pójdzie spać, żeby móc w spokoju e, poćwiczyć. Myślałam, że będę ćwiczyć wieczorem, ale jednak rano jest większa motywacja, więcej jestem w stanie z siebie dać, także czekam sobie tutaj grzecznie, e, bo poćwiczę, pomaluję się, coś poogarniam i pewnie będziemy uciekać, dlatego że dzisiaj mamy dwie misje. Misja fryzjer, w końcu już mam długie włosy, ale mam plan, żeby nie ścinać ich za dużo, ale zresztą zobaczycie, a poza tym nie wiem, co z tego planu <laughs> wyjdzie w praktyce, co powie fryzjer, ale to jeszcze bliżej um, spotkania <laughs> na pewno wam dam znać, coś się, coś się miotam dzisiaj, chyba dawno nie, nie vlogowałam. No i misja bardzo ważna, e, buty. Buty, pierwsze buty dla Hani, to jest poważna sprawa, to nie są żarty. Hania zaczęła chodzić, przepięknie już chodzi, nie jest jakaś taka super stabilna, e, ale za rękę chodzi super, chociaż staram się jej po domu nie prowadzać e, absolutnie za rękę. E, no i po domu oczywiście na boso, bo to jest jej ulubiony sposób. Ewentualnie czasami zgodzi się na skarpety, no ale jednak na przykład dzisiaj idziemy do fryzjera, więc fajnie by było, jakby sobie po salonie tam pochodziła. Już zaczynają się robić takie cieplejsze dni, więc wychodzimy czasami na plac zabaw. No i ona jednak do tych dzieci, dzieci jest strasznie niezadowolona z tego faktu, że jest uwięziona w wózku, więc ja uważam, że to już jest czas na pierwsze buty, skoro potrafi całkiem sporo sama przejść. Chcielibyśmy kupić coś takiego bardziej wiosennego jednak, żeby posłużyło jej na marzec, kwiecień. W lutym będziemy pewnie tak sporadycznie wychodzić z nią na dwór, w sensie, żeby sobie chodziła sama.
Zobaczymy, co nam się uda mm, znaleźć. Znalazłam sklep, zresztą bardzo blisko naszego starego mieszkania, który ma świetne opinie. No i jest tylko specjalizuje się w doborze butów dla maluchów, także ponoć jest obsługa bardzo pomocna, także myślę, że ja tutaj nie będę musiała dużo ro- robić. Oczywiście przeczytałam sporo na temat pierwszych butów, no ale wiecie, jak ktoś się w tym specjalizuje i ma specjalistyczną wiedzę, to myślę, że warto zaufać takiej właśnie osobie, bo zawsze my jako mamy możemy zrobić błąd, nie jesteśmy nieomylne, zwłaszcza że to pierwsze obuwie ma kluczowe znaczenie. Także mam nadzieję, że uda nam się dzisiaj jakieś buty kupić. No, no już sobie siedzę i czekam, coś tutaj ogarniam na telefonie, o, dodał mi się nowy film dla Was, także zobaczę, jak tam Wasze reakcje, no i zaraz do ćwiczeń.
five A M and we are in trouble, but we don't really care. Tell ourselves there's always tomorrow, but it will still be there. No, they don't pick us up, instead they knock us down, and that's the way it goes until we're in the ground. I don't wanna do this anymore.
Okej, ja już po ćwiczeniach, tak wyglądam po ćwiczeniach. Może to nie jest zbyt estetyczny widok, ale prawdziwy i może dla kogoś motywujący, pot się leje. Także chyba zaliczony trening, więc teraz czas na prysznic, śniadanie, makijaż. Lecimy.
Instead they knock us down, and that's the way it goes until we're in the ground. I don't wanna do this anymore. No, I just wanna say hello and do whatever I like.
Okej, ja już po prysznicu, więc zabieram się za makijaż. Nie będę robić nic wymyślnego. Oczywiście przetestuję sobie z Wami podkład na Instastory. No i tyle. <laughs> I się pomaluję. Mogę Wam tylko pokazać, że ostatnio zaczęłam używać kremu z Kiehl'sa Ultra Facial Cream, który jest genialny. Taki lekki, a tak fajnie nawilżający. Bardzo fajny produkt pod makijaż. Ja się zabieram za malowanie.
I get around despite the loss. I'm over here, gotta get across. Whether you like it, like it or not, there is a moment meant for us.
Ok, ja już pomalowana, jeszcze zostało trochę czasu do wyjścia, więc ogarnę tutaj Saigon, który powstał po makijażu i Saigon w innych pomieszczeniach. Może jeszcze trochę zdążę. A zobaczcie stanowisko makijażowe. O, tak się prezentuje. Super. Sprzątam. A na obiad dzisiaj zupa pomidorowa z wczoraj.
Despite the loss.
Okej, ja już jestem gotowa, ubrana do wyjścia sama. Oczywiście nie zdążyłam zjeść, bo moje dziecko czasami tak długo je, że i ja nie zdążę. E, mam na sobie swetrzycho, ale to już chyba wszystko widzieliście. Zwykły czarny top, ten mam jeans z Zary i ten sweter z Fash. I on jest dzisiaj idealny na takie, co? Wiatrzycho. Także dzisiaj taki prosty zestaw. No i uciekam. No tak w zasadzie to chciałam powiedzieć, że dojadłam zupę po moim dziecku i tak sobie pomyślałam ostatnio, hmm, może ja bym zaczęła liczyć kalorie i nawet przez kilka dni liczyłam, ale potem stwierdziłam, że ja po tym dziecku dojadam za dużo rzeczy, <laughs> więc liczenie tego to jest jakaś masakra. No ono nie zjada, coś tam zostanie, coś tam leży. Czy to, to ponoć to jest strasznie zgubne. Słyszałam, że takie właśnie dojadanie po dzieciach, ale ja nie cierpię wyrzucać jedzenia. Więc jak widzę, że coś jest, to po prostu dojadam. Także pytajcie często, czemu nie liczę kalorii. Oto jeden z powodów. Okej, ja już prawie gotowa. Czekam, ale nie pozbywam się dużo. Chyba. Ja tylko się pokażę, uciekamy na obiad, ale pokażę się, wiecie, po fryzjerze. O, jeszcze tutaj takie światło piękne po fryzjerze, zawsze najlepiej na świeżo. Bez jakichś większych zmian, ale odświeżone, także super, zadowolona. Okej, to teraz się mogę pokazać na spokojnie, bo powiem wam, takie wiatrzysko, że aż nawet ciężko mi było wyciągać kamerę i coś nagrywać, a troszeczkę byliśmy spóźnieni, problemy z parkowaniem i tak dalej. Także od miejsca do miejsca i szybko, szybko, bo wiatr. Jeżeli chodzi o same włosy, no to tutaj lekkie skrócenie, chociaż już chyba miałam takie. Trochę tutaj zeszło, ale ja się czuję tak świeżo. Lubię taką długość, no i to była kwestia raczej nie jakiejś drastycznej zmiany, tylko po prostu odświeżenia. No i tutaj był taki mały eksperyment z grzywką. Trochę chciałam może krótszą, ale ja nie wiem właśnie, jakbym wyglądała w takiej krótszej. Może jeszcze się wrócę, ale na razie jest taka długa, a zawsze taką długą można skrócić. Zobaczymy, jak mi się to będzie nosiło. Jest taka długa z tego względu, że o, jak sobie dam na bok, tak jak zazwyczaj noszę, to to też jakoś w miarę wygląda. Jakby była krótsza, to już mogłoby być gorzej. O, całkiem spoko. Także tak jak mówię, bez jakichś drastycznych zmian, no ale ostatni raz u fryzjera byłam jakieś półtora roku temu, więc to było <laughs> bardzo dawno, więc to odświeżenie już było potrzebne. Tak jak mówię, lubię tę długość, a tutaj po prostu się coś przy grzywce zadziało. Najwyżej się wrócę jeszcze ją skrócić. Ponoszę sobie taką i zobaczymy. A wy dajcie znać, co myślicie, czy widzielibyście mnie w takiej krótszej, czy zostawić taką. No, z tej długości jestem bardzo zadowolona, bo nadal nie są krótkie, a tak jak mówię, odświeżone. Jeżeli chodzi o same buty, super, pół godziny nam zajęło. E, bardzo fachowa em, obsługa, mnóstwo modeli do wyboru, także udało nam się też wybrać. Tak naprawdę to Hania wyszła już w butach. I tutaj jest polska marka, ja tam się nie znam na Markach butów dla dzieci, ale to jest M L, dowiedziałam się, że to jest bardzo popularne i polskie. No i kupiliśmy takie półbuciki, żeby, żeby były na wiosnę, bo teraz już nie będziemy aż tak dużo chodzić, także pierwsze buty są. Co prawda jak Hani założyliśmy na nogi, mówimy idź, <laughs> to nie wiedziała, co się dzieje, to dodatkowe obciążenie zrobiło swoje, ale będziemy się uczyć chodzić w tych butach, no ale to na zewnątrz. Także w zasadzie wszystko się udało i fryzjer się udał, i buty się udały, już jesteśmy w domu. Co prawda jest chyba osiemnasta już, no ale, ale załatwione wszystko. Ja już spięłam włosy, nacieszyłam się moim nowym cięciem, a prawda jest taka, że też mi zależało na tym, żeby wszystko było do spięcia i wszystko jest do spięcia, więc jest okej, bo jednak przy małym dziecku spięty włos to podstawa. I zabieram się za ten makijaż, a wtorek i sobotę ustaliłam sobie dniem maseczki w, mm, w styczniu. No i zobaczcie, to postanowienie już mi tak zostało, weszło w krew i jest wtorek, jest maseczka. No właśnie, i takie postanowienia jednak się okazało, że zdają egzamin, takie miesięczne. Łatwiej tego dopilnować, łatwiej dotrzymać, no i mam nadzieję, że zostaną ze mną na dłużej. Teraz mamy luty, więc mam takie less waste, nie kupuję, no dzisiaj te buty były wyjątkiem, ale to też nie chodzi o to, żeby w ogóle nie kupować w moim przypadku, tylko żeby ograniczyć tę zbędną konsumpcję, yy, która jest zbędna po prostu, a buty to było coś niezbędnego. Dobra, ja zmywam makijaż i wybierzemy sobie jakąś maseczkę, może przetestujemy. Nie wiem, jak wy sobie radzicie z braniem prysznica, myciem się, kiedy wasze dzieci nie śpią. Ja sobie radzę. To jest szuflada na spółę z moją córą, więc wszystko jest wymieszane. No ale cóż, przynajmniej mogę się w spokoju umyć. Ona sprawdza, co ta mama tutaj ma. A zresztą poukładam to sobie aż do jutra. Także poukładam i coś wybiorę przy okazji. Bardzo dawno nie miałam na sobie maseczki Peel Off, a to taka trochę frajda jest. Zależy, jak się będzie ściągać. Cannabis, spirulina i chlorella. Co to jest chlorella? Dobrze, że wiem, co to <laughs> cannabis. Z Botanik nakładamy, zobaczmy. Aha, to jest taka maseczka, którą trzeba wymieszać z wodą. To ja takich nie lubię, bo zawsze naleję za dużo wody. No ale dobra, spróbujmy. W zasadzie to nawet korzystnie jest wymieszać ją z hydrolatem, także mieszam i kontrolowanie dodaję. Plus jest taki, że jak się u-, zrobi dobre proporcje, to ona faktycznie później jest fajnym peel-offem, fajnie schodzi. Nie wiem czy ta, ale tego typu maski. No wyjątkowo mi się udało. Kolor jest przepiękny, ale no tak jak mówię, więcej to jest zabawy niż to warte, a jak przelejesz, to już jest kaplica. Pamiętam kiedyś były takie Sephory, które były w specjalnych wiadereczkach ze specjalną miarką. Ja i tak potrafiłam nalać za dużo, ale dzisiaj proszę, wyszło idealnie. Także dwadzieścia minut odczekuję, a w tym czasie Posiedzę na dole i wiecie co zrobię? Zaraz Wam pokażę. Chociaż tak naprawdę powinnam siedzieć i wybierać rzeczy na urodziny Hani. Ale no, jeszcze jest chwila, jeszcze jest czas. No, jakieś baloniki, pierdółki, ale wolę poczytać. <laughs> Nie, że wolę, ale no nie, nie mam dzisiaj na to ochoty. Pokażę Wam, co czytam. A tak w zasadzie to już kończę czytać, bo już jestem, o tyle mi zostało, już naprawdę niewiele. Kryminał, szybko całkiem go połknęłam, mam do niego kilka ale, ale generalnie czytało się przyjemnie, momentami trzymało w napięciu, a momentami mam mu kilka rzeczy do zarzucenia, no ale generalnie na plus. Także skończę to, mam jeszcze jeden kryminał, ale chciałabym w końcu chyba zacząć jakieś czytać poważniejsze książki niż kryminały. Także jeżeli macie coś fajnego do polecenia z jakiejś takiej poważnej literatury, ale nie Mistrz i Małgorzata, no ale nie kryminał, nie harlekin, nie miłosny, tylko coś fajnego, takiego wnoszącego, uczącego, wartościowego, to koniecznie dajcie znać, napiszcie, co tam powinnam przeczytać. Ja oczywiście nie mam nic do tych książek, ale y, do samorozwoju wnoszą tak średnio coś, także chętnie posłucham. Dobra, czytam, odpoczywam. Jeszcze jakąś herbę powinnam zrobić, ale już nie zdążę pewnie. Zanim wystygnie, to już pójdę spać.
No dobra, idę ściągnąć maseczkę i przy okazji oglądam. Ania mi podesłała, już nie mogę mówić, bo mi ta maska zaschła. Podesłała mi Ania przed publikacją jeszcze... Nie, chyba najpierw muszę ściągnąć maskę.
Mam taką ściągniętą twarz, że nie jestem wam w stanie powiedzieć, co mi Ania podesłała. Oglądam i zaraz wam powiem. Tutaj maseczka bardzo ładnie zeszła, ale jak widać trochę zostało. I twarz taka napięta, taka nawilżona, taka przyjemna, ale muszę się pozbyć tej resztki. Ok, pozbyłam się maseczki z twarzy. Teraz muszę się jej pozbyć z całej umywalki, ale trwało to zdecydowanie za długo. Także no, skóra bardzo przyjemna. Jak lubicie się tak bawić, to owszem, ale o, ja chyba wolę maskę w płachcie i, i, i ją ściągnąć tą płachtę, albo po prostu zwykłą maseczkę zmyć. E, i, ale już sobie umyję umywalkę bez Was. Powiem Wam e, tylko, co oglądam. Oglądam, Ania mi podesłała filmik mm, Pokaż nam swoją szafę, odcinek pierwszy, reaktywacja starej serii, odcinek pierwszy ze mną. Ogromny zaszczyt, ogromnie mi przyjemnie, że po tylu latach się z Anią spotykamy właśnie w tym celu. E, I ten odcinek ma być jutro, a mój vlog ma być później, więc jeżeli ktoś jeszcze nie widział i ma ochotę zajrzeć w głąb mojej szafy, co nieco tam pokazuję, półgodzinny chyba odcinek, także sporo tam pokazuję. To ja Wam zostawiam linka na dole i możecie właśnie u Ani obejrzeć. Mam nadzieję, że Wam się będzie przyjemnie oglądało. No i fajnie chyba wyszło, tak trochę
Z morałem. Nie tylko e, ciuszki, szmatki, ciuszki, szmatki, tylko lekki morał jest, także jeżeli ktoś ma jeszcze niedosyt po dzisiejszym vlogu, to zapraszam Was na kanał do Ani. A ja znowu dostałam żółte ostrzeżenie na wiatr, także to chyba jeszcze się nie kończy, także trzymajcie się tam mocno, chociaż pewnie jak już publikuję tego vloga, to mam nadzieję, że już jest po wszystkim. A póki co ja żegnam się z Wami, pozdrawiam i do zobaczenia za niedługo.